Hejka! Lumen melduje się na pokładzie. Zajrzyjmy do mapy i wybierzmy kierunek. Okej, spróbujmy znaleźć metresę, o której ciągle słyszymy. Coś więcej o opiekunach.
To jeszcze nic. Już 5 razy miałam w biurze remanent.
5 razy? Ale dlaczego? Czego chcą?
Skąd mam wiedzieć? Opiekunowie nie udzielają wyjaśnień.
A jednak pozwala się im robić swoje. Nikt nie zapyta, co właściwie robią.
Jaki mamy wybór? Kiedy chcemy ich powstrzymać, wyłączają się. Na ich miejsce przychodzą następni.
To dziwne, że nadal właściwie nic o nich nie wiemy.
Dziwne i frustrujące.
Dobra, pogadajmy z recepcjonistką metresy.
Witam, nazywam się Nelyna. Chyba nie jesteście zapisani. Chcecie, żebym sprawdziła, kiedy metresa będzie mogła was przyjąć?
A nie mogę po prostu wejść do środka?
Obawiam się, że nie. Musicie zrozumieć, jak wiele istot potrzebuje jej usług. Jeśli zechcecie się zapisać na wizytę, metresa uczyni wszystko, by się z wami spotkać.
Co tutaj robisz, Neleno?
Jestem jedną z akolitek metresy. Wielu gości nie zobaczy się dzisiaj z metresą. My się nimi zajmujemy. Upewniamy się, że opuszczą to miejsce zadowoleni.
W jaki sposób się nimi zajmujecie?
Każda z akolitek ma unikalne zdolności. Niektóre koją troski pieśnią, inne rozmową. Staramy się dopasować do potrzeb naszych klientów na tyle, na ile to możliwe. Moją specjalnością jest dotyk. Opuszki moich palców potrafią odnaleźć każdy punkt napięcia na ciele i ukoić go.
Chciałbym skorzystać z waszych usług.
Doskonale. Dodam was do listy klientów. Powinniśmy się wami zająć w ciągu 3-4 miesięcy.
Kim jest Metresa? Czym się zajmuje?
Trudno to wyjaśnić. Jej usługi są wszechstronne, każdy jest traktowany indywidualnie. Niektórzy szukają u niej rady, niektórzy rozrywki, a inni tylko przyjemności. Zwykle nasi klienci nie zdają sobie nawet sprawy, po co tu przychodzą, do czasu, aż metresa im to da.
Mówisz o niej jako jakiejś wyroczni.
Nie, nie w zwykłym znaczeniu tego słowa. Jest po prostu kobietą. Niezwykle wręcz empatyczną kobietą. Zresztą najlepiej przekonać się osobiście.
Chyba już sobie pójdę.
Mam nadzieję, że jeszcze tu wrócicie. Cieszymy się z nowych klientów.
Nelyno,
Tak, Shairo?
przyślij komandora do mnie na górę. Chciałabym porozmawiać.
Tak, oczywiście, moja pani. Ha, najwyraźniej metresa was zauważyła. Chciałaby się z wami spotkać w tej chwili.
Dokąd mam iść?
Proszę iść na górę, będzie tam na was czekała.
Ciekawe, czego może chcieć od nas.
To mój pierwszy raz. Nie mogę uwierzyć, że nie spróbowałem wcześniej.
Witam. To prawdziwa przyjemność was widzieć.
Jesteś z Przymierza? Mój brat służy na ziemi, jest szeregowcem.
Tyle wystarczy, komandorze. Od kiedy przybyliście na Cytadelę, dotarło do mnie wiele ciekawych wieści o was.
Czym właściwie się zajmujesz?
Jednym oferuję radę, innym pocieszenie, zależnie od potrzeb. Mam problem i potrzebuję waszej pomocy.
Może zdołam ci pomóc.
Mam przyjaciela o imieniu Septimus. To turiański generał w stanie spoczynku. Nie mogę zdradzić wszystkiego, ale niegdyś zażądał ode mnie więcej, niż mogłam zaofiarować. Odmówiłam. Pokłóciliśmy się i nasze drogi się rozeszły. Teraz całe dnie spędza w norze chory. Pije na umór i rozpowiada kłamstwa na mój temat. Gdybyście mogli z nim porozmawiać, tak po żołniersku, może posłuchałby was i przestał.
Co między wami zaszło?
Mimo wszystko zbyt szanuję jego prywatność, żeby zagłębiać się w szczegóły. Może on zechce opowiedzieć całą historię.
Co dokładnie powiedzieć temu Turianinowi?
Proszę przemówić do jego poczucia honoru, przypomnieć o jego generalskim stopniu. Będę wdzięczna za przekonanie go, by nie oczerniał mnie dłużej. Teraz proszę o oddalenie się. Inni klienci chcą się ze mną zobaczyć.
Proszę siadać, to z pewnością chwilkę potrwa.
Gdybym mógł, spędziłbym tu cały dzień.
Proszę się zrelaksować.
Zapoznajmy się z drugą Awiną.
Witam w turystycznym terminalu Prezydium numer 3. Tutaj w dzielnicy finansowej firmy oferują różne dobra i usługi dla ekskluzywnej klienteli. Statua na wprost została postawiona, by uczcić pamięć żołnierzy krogańskich, którzy polegli podczas wojen Rakni. Po rebeliach krogańskich złożono petycję, by usunąć pomnik. Postulaty te zostały jednak odrzucone przez Radę.
Opowiedz mi o rebeliach krogańskich.
W uznaniu wysiłków Krogan rasa ta otrzymała od Rady kilka nowych kolonii. Przez ponad 4 wieki Kroganie poszerzali swoje wpływy. Dzięki wyjątkowej płodności populacja tej rasy szybko rosła.
W obliczu kryzysu rozpoczęli agresywną i gwałtowną kolonizację pobliskich światów zamieszkałych przez inne gatunki. Tak rozpoczęły się rebelie krogańskie. Rada i zrzeszone w niej gatunki walczyły o kontrolę nad Kroganami. Udało im się tego dokonać dzięki Turianom.
Użyliście Krogan, by zatrzymać Rakni. Następnie użyliście Turian, by powstrzymać Krogan. Kto zatem powstrzyma Turian?
To pytanie wykracza poza parametry ustalone przez mój program. Turianie to rasa obecna w Radzie Cytadeli. Nie stanowią oni zagrożenia dla galaktycznego pokoju.
Dlaczego Rada tak uparcie walczyła o zachowanie pomnika?
Kroganie uratowali galaktykę przed zagrożeniem ze strony Rakni. Rada uznała, że ten fakt nie może pójść w zapomnienie. Ponadto Rada miała nadzieję, że zachowanie pomnika poprawi stosunki dyplomatyczne z Kroganami i pozwoli zakończyć rebelię. Niestety, Kroganie nie chcieli negocjować. Poddali się dopiero wtedy, gdy ich populacja oraz ojczyste planety zostały zmasakrowane przez Turian.
O co chodziło w wojnach Rakni?
2200 standardowych lat temu anonimowi odkrywcy otworzyli przekaźniki masy prowadzące do systemów kontrolowanych przez Rakni. Rakni, inteligentna i bardzo agresywna rasa insektów, rozpoczęły podbój reszty galaktyki. Konflikt trwał niemal 3 wieki. Pojawienie się Krogan przeważyło losy wojny na korzyść Cytadeli. Wojska Krogan powstrzymały marsz Rakni i zmusiły je do odwrotu. Kroganie ruszyli w pogoń za uciekającymi flotami. Ich polowanie zakończyło się całkowitym wyginięciem wrogiej rasy.
Czy zabicie wszystkich Rakni było konieczne?
Tego typu ocena wykracza poza możliwości mojego oprogramowania.
Na razie to wszystko.
Dziękuję za skorzystanie z usług Awiny. Miłego dnia.
Kolejną rasą w świecie Mass Effecta są Hanarzy, a jednego z ich przedstawicieli mamy tutaj. Jest to sprzedawca z Emporium Delan.
A, człowiek. Obecny tu szalenie się cieszy, że widzi cię w swoim dekadenckim emporium.
Kim pan jest?
Jego godność brzmi Delanender, jednak wielu bywalców nazywa tego po prostu Delan. Proszę, człowieku, spokojnie obejrzyj towary, jakie on ma do zaoferowania. Wszystkie są pierwszej jakości.
Co pan sprzedaje?
Ten ma w ofercie tylko unikaty, najbardziej luksusowe rzeczy, jakie da się zdobyć za kredyty.
Jest w stanie zdobyć prawie wszystko, czego człowiek może pożądać, ale ma to swoją cenę.
Dlaczego określa się pan jako ten lub to?
Z tego samego powodu, dla którego ludzie są tacy dociekliwi. Taka już nasza natura. A dokładniej, Hanarzy odnoszą się do siebie w pierwszej osobie jedynie w kontaktach z rodziną oraz innymi bliskimi. Rzadko robią to w obecności innych ras. Taka tradycja.
Kim pan jest?
Jego godność brzmi Delanender, jednak wielu bywalców nazywa tego po prostu Delan. Proszę, człowieku, spokojnie obejrzyj towary, jakie on ma do zaoferowania. Wszystkie są pierwszej jakości.
Proszę mi pokazać swoje towary.
O, ten z przyjemnością ci je pokaże, człowieku. Nie zawiedziesz się.
Kupmy pierwsze licencje.
Komandorze, obecny tu cieszy się, że was widzi. Chcecie rzucić okiem na kilka fantastycznych towarów ze składu tego sprzedawcy?
Proszę mi pokazać swoje towary.
O, ten z przyjemnością ci je pokaże, człowieku. Nie zawiedziesz się.
Dobra, zajrzyjmy do Barlavona.
A któż to? Jeden z ziemskiego plemienia? Ach, do tego bardzo znany, tak? To was zwą Shepard, zgadza się? To wielki zaszczyt powitać bohatera najazdu.
Czy my się znamy?
Wybacz mi ziemskie plemię. Nazywam się Barla Von. Bycie dobrze poinformowanym to część mojej pracy. Doradzam wielu poważnym osobom w ich finansach. Muszę być zorientowany, jakie osobistości przybywają na Cytadelę. Dlatego was zauważyłem.
Opowiedz mi więcej o swojej pracy.
Finanse galaktyczne są niezwykle złożone. Muszą uwzględnić regulacje prawne i ekonomiczne z wielu planet i systemów. Jestem ekspertem w dziedzinie interakcji różnych ekonomii. Mogę podzielić się swoją wiedzą za odpowiednią opłatą. Oferuję również specjalne usługi dla klientów, którzy potrzebują kogoś do dyskretnego prowadzenia ich interesów. Moje motto brzmi: dyskretnie, lecz skutecznie.
Brzmi dość podejrzanie.
Wszystkie działania są zgodne z międzygwiezdnym prawem handlowym. Po prostu większość moich klientów woli nie ujawniać swoich transakcji. Na przykład, załóżmy, że hanarski ambasador wystosował petycję do Rady, by obniżyła cła na hanarskie towary. Jakby to wyglądało, gdyby wcześniej zainwestował pieniądze w hanarską firmę eksportową? Nawet gdyby chciał naprawdę pomóc swojemu ludowi, zostałby oskarżony o wystosowanie petycji dla osobistego zysku. Moje usługi pozwalają mu utrzymać to w tajemnicy.
To wciąż brzmi dla mnie podejrzanie.
W takim razie miejmy nadzieję, że nigdy nie będziecie robić na tyle dużych interesów, by potrzebować moich usług.
Opowiedz mi więcej o swojej pracy.
Finanse galaktyczne są niezwykle złożone. Muszą uwzględnić regulacje prawne i ekonomiczne z wielu planet i systemów. Jestem ekspertem w dziedzinie interakcji różnych ekonomii. Mogę podzielić się swoją wiedzą za odpowiednią opłatą. Oferuję również specjalne usługi dla klientów, którzy potrzebują kogoś do dyskretnego prowadzenia ich interesów. Moje motto brzmi: dyskretnie, lecz skutecznie.
Jak wygląda życie tutaj, na Cytadeli?
Ta stacja to bez wątpienia największy cud technologiczny w galaktyce, ale jej prawdziwa wielkość to coś więcej niż twardy pancerz i mocne silniki. Od prezydium po okręgi stacja jest świadectwem sukcesu Rady. Wszystkie rasy na Cytadeli żyją wspólnie, tworząc jedną silną społeczność.
Dlaczego prezydium jest tak wyjątkowe?
To polityczne serce Cytadeli. 80% wszystkich inteligentnych gatunków w znanej galaktyce liczy się ze zdaniem Rady w kwestiach międzyplanetarnych. Jednak tylko najbardziej potężne i wpływowe rasy mają ambasady tutaj, w prezydium. Ten poziom stacji jest zarezerwowany dla elity, Shepard. Dla takich jak my.
Jak wyglądają okręgi?
To kulturowe centrum galaktyki. Pulsuje rytmem serc milionów obywateli, z tuzinów różnych gatunków. Nigdy nie wiadomo, co nas spotka w okręgach, komandorze. Są pełne niespodzianek.
Na szczęście zazwyczaj przyjemnych.
Muszę już iść.
Do widzenia, komandorze.